Carlos Sainz opuścił Zandvoort nie tylko z mniejszą liczbą punktów niż na to zasługiwał, ale także z oburzeniem, które rozbrzmiewało w całym padoku Formuły 1. Dla niego decyzja komisarzy, która skutkowała karą 10 sekund za kontakt z Liamem Lawsonem, nie była tylko surowa. Była absurdalna. Sama reakcja Hiszpana przez radio już pokazywała skalę wściekłości. Kto dostaje karę? Ja? Żartujesz? To najśmieszniejsza rzecz, jaką w życiu słyszałem. Po czym zdanie, które szybko stało się nagłówkiem i roznieciło debatę o kryteriach, konsekwencji i roli FIA w sytuacjach wyścigowych. Do incydentu doszło tuż po restarcie, kiedy Sainz spróbował odważnego manewru na Lawsonie w ikonicznym zakręcie Tarzan. To była okazja, by skapitalizować weekend, w którym wreszcie wydawało się, że wyciska maksimum z Williamsa. Ale próba zamieniła się w koszmar. Komisarze przeanalizowali sytuację i jasno uzasadnili. Samochód numer 55 nie był wystarczająco zrównany z numerem 30 Racing Bulls na szczycie zakrętu. Rezultat? Całkowita lub przeważająca wina przypisana Sainzowi i konsekwentna kara. Do tego jeszcze 2 punkty karne do jego superlicencji, co podniosło łączny dorobek do 4. Problem polega na tym, że według Sainza wizja FIA nie odpowiadała rzeczywistości na torze. Oskarżył Lawsona o celowe wywołanie kontaktu, aby uniknąć wyprzedzenia. Według Hiszpana Nowozelandczyk wolał zaryzykować wypadek, niż pozwolić na jazdę koło w koło. Ścigałem się z wieloma kierowcami w tym samym zakręcie i zawsze było miejsce na uczciwy pojedynek, ale z Lawsonem nie. On po prostu zamyka drzwi i ryzykuje incydent, grzmiał wciąż oszołomiony otrzymaną karą. I to właśnie ta sprzeczność obnaża chroniczny problem współczesnej Formuły 1. Do jakiego stopnia komisarze interpretują przepisy, a do jakiego stosują je mechanicznie, bez uwzględniania kontekstu wyścigu. Zakręt 1 w Zandvoort zawsze był punktem ryzyka, gdzie doświadczeni kierowcy potrafią pracować na granicy. Alonso, Hamilton, Leclerc, wszyscy już tam walczyli i potrafili uniknąć kontaktu, nawet w agresywnych starciach. Dlaczego więc Lawson i Sainz nie mogli zrobić tego samego? Dla Hiszpana odpowiedź jest prosta. Jego rywal nie miał woli, by podzielić się zakrętem. Ton frustracji nasilił się po wyścigu, gdy Sainz szukał bezpośrednich wyjaśnień u komisarzy. Znalazł jednak ciszę. Zawsze słyszymy od FIA, że drzwi są otwarte do rozmów, do wyjaśniania decyzji, ale tym razem otrzymałem wiadomość, że nie chcą teraz ze mną rozmawiać. To nie ma sensu. Chciałem tylko wyjaśnienia, stwierdził. Postawa, która rodzi jeszcze więcej krytyki wobec przejrzystości instytucji regulującej kategorię. Jak wymagać absolutnego szacunku dla decyzji, skoro kierowcy nie mogą nawet debatować w konstruktywny sposób? Z drugiej strony Lawson bronił się, mówiąc, że kara była nieunikniona w świetle przepisów. Jego zdaniem Sainz nie miał samochodu wystarczająco z przodu w momencie szczytu zakrętu, a więc nie miał prawa do miejsca. Przepisy są jasne i wszyscy wiedzą, jak działają. Sam już wcześniej się nie zgadzałem, gdy mnie ukarano, ale tak jest napisane. Aby zakręt należał do niego, musiał być z przodu, a on nawet nie był blisko tego, podsumował.
To literalne czytanie przepisów obnaża większy dylemat. Formuła 1 sprzedaje kibicom obietnice bardziej otwartych pojedynków i walk koło w koło, ale gdy kierowcy próbują wymuszać manewry, szala niemal zawsze przechyla się ku karze. Rezultat to paradoks. Albo kierowca godzi się jechać za rywalem, by uniknąć ryzyka, albo ryzykuje wyprzedzanie i mierzy się z biurokracją kar. Czym w końcu sport chce być? Wyścigami pełnymi akcji czy paradami kontrolowanymi przez sztywne regulaminy? Epizod ma także bezpośrednie konsekwencje w mistrzostwach. Sainz przeżywał jeden z najbardziej konsekwentnych weekendów roku, pokazując szybkość i inteligencję strategiczną. Kara nie tylko zrujnowała jego wyścig, ale też pozbawiła cennych punktów, które mogłyby poprawić jego pozycję w tabeli. Dla kierowcy w okresie przejściowym, próbującego ugruntować miejsce w Williamsie i udowodnić, że wciąż zasługuje na konkurencyjny fotel w Formule 1, każdy szczegół ma znaczenie, a w tym przypadku pozostaje poczucie niesprawiedliwości. Warto pamiętać, że nie był to jedyny incydent pod lupą w Zandvoort. Inny kontakt z udziałem Charlesa Leclerca i George'a Russella oceniono dopiero po wyścigu przy rozmowie kierowców z komisarzami. Dlaczego więc tego samego kryterium nie zastosowano wobec Sainza? Dlaczego pośpiech w karaniu bez wysłuchania go? Tego rodzaju niespójność wzmacnia poczucie, że system jest wadliwy, stosowany nierówno i często bez spójności. FIA upiera się, że stosuje ustandaryzowane wytyczne na wszystkie wyścigi, ale takie epizody jasno pokazują, że istnieje ogromna szara strefa w stosowaniu przepisów, co oznacza przeważająca wina w incydencie wyścigowym, do jakiego stopnia prawo do zakrętu jest absolutne i co ważniejsze, gdzie kończy się odpowiedzialność kierowcy broniącego pozycji, by nie wywołać kontaktu? Pytania pozostają bez odpowiedzi i podsycają dyskusję o wiarygodności kar w tej kategorii. Tymczasem Sainz próbuje oswoić cios. Straciłem punkty, straciłem wyścig, który mógł być znakomity, a teraz noszę ze sobą frustrację, że nie rozumiem decyzji. Potrzebuję wyjaśnienia, bo w obecnej sytuacji tak się nie da, oświadczył. To obraz kierowcy, który czuje, że walczy nie tylko z rywalami i samochodami, ale także ze strukturą regulacyjną samego sportu. Sprawa z udziałem Carlosa Sainza i Liama Lawsona wykracza daleko poza zwykły kontakt w zakręcie Tarzan. Obnaża strukturalny problem współczesnej Formuły 1, brak konsekwencji i jasności w stosowaniu przepisów wyścigowych. Kara 10 sekund dla Hiszpana ponownie rozpala debatę, która zdaje się nie mieć końca, kiedy agresywna walka powinna być uznana za normalny incydent wyścigowy, a kiedy traktowana jako przewinienie wymagające kary? To nie pierwszy raz, kiedy kierowcy i zespoły podnoszą to pytanie. Wystarczy przypomnieć niedawne incydenty, w których FIA potrzebowała godzin na rozstrzygnięcie, wysłuchując wszystkich zaangażowanych przed ogłoszeniem decyzji. W Silverstone 2021 na przykład, kiedy Lewis Hamilton i Max Verstappen zderzyli się, walcząc o przestrzeń, analiza trwała znacznie dłużej i obejmowała wiele powtórek wideo. Tymczasem w Zandvoort pośpiech w ukaraniu Sainza kontrastował bezpośrednio z traktowaniem innych przypadków w ten sam weekend. Ten podwójny standard podkopuje wiarygodność komisarzy i tworzy atmosferę niepewności dla kierowców. Jeśli ten sam manewr może być potraktowany raz jako twarda jazda, a innym razem jako całkowita wina, jak oczekiwać, że zawodnicy będą mieli pewność przy podejmowaniu ryzyka wyprzedzeń? Bezpośrednią konsekwencją jest autocenzura.
Wielu rezygnuje z wymuszania manewrów, by nie zrujnować całego wyścigu przez subiektywną interpretację. Sainz, który przeżywa okres odbudowy kariery, odczuwa ten ciężar jeszcze brutalniej. Po frustrującym okresie w Ferrari przejście do Williamsa oznaczało nową szansę na udowodnienie swojej wartości. Zespół, walczący o konsekwencje i konsolidację w środku stawki, nie może sobie pozwolić na utratę punktów przez kontrowersyjne decyzje. Dla Sainza każdy mocny wynik to argument, by pozostać punktem odniesienia. Strata tej okazji w Zandvoort z powodu dyskusyjnej kary to cios, który może ciążyć nie tylko w 2025 roku, ale i w jego przyszłości w kategorii. Tymczasem Liam Lawson broni się chłodną siłą regulaminu. Jego argument jest solidny na papierze. Aby mieć prawo do zakrętu, samochód rywala musi być z przodu w szczycie. Ale to mechaniczne podejście ignoruje element ludzki i sportowy Formuły 1. Walki koło w koło zawsze niosą niuanse, które nie mieszczą się w jednym zdaniu regulaminu. To, co mogło być ekscytującym pojedynkiem w pierwszym zakręcie, zamieniło się w kolejny przypadek powszechnej frustracji. I właśnie tu FIA traci kontakt z kibicami. Publiczność Formuły 1 nie śledzi sportu, by oglądać biurokratyczne procesy decydujące o wyścigach, ale by być świadkiem odwagi, brawury i manewrów zapadających w pamięć. Nadmiar kar tworzy wrażenie, że widowisko jest duszone. Ile historycznych momentów z przeszłości, od Senny po Schumachera, przez Alonso i Hamiltona, byłoby ukaranych według dzisiejszych kryteriów? Kategoria ryzykuje, że stanie się wyścigiem o klinicznej precyzji, w którym śmiałość jest zniechęcana. Reakcja prasy międzynarodowej również jasno pokazała, że epizod nie przeszedł bez echa. Niektóre media wskazywały, że FIA działała poprawnie, opierając się na regulaminie. Inne były jednak bezlitosne, twierdząc, że sport staje się zakładnikiem arbitralnych interpretacji. Włoska Gazzetta dello Sport podkreśliła, że kara była nadmierna jak na manewr w restarcie wyścigu. Brytyjska Autosport zaznaczyła natomiast, że brak dialogu z Sainzem był poważnym błędem instytucjonalnym. I nie chodzi tylko o wizerunek. Wiarygodność FIA bezpośrednio wpływa na zaufanie zespołów, a co za tym idzie, na przyszłość kategorii. Jeśli kierowcy czują, że nie mają przestrzeni na obronę pozycji, czy podejmowanie prób wyprzedzeń bez ryzyka niespójnych kar, Formuła 1 traci to, co czyni ją wyjątkową. Co więcej, kontrowersyjne decyzje otwierają drzwi do teorii o faworyzowaniu, co plami reputację sportu i podsyca krytykę manipulacji. Z punktu widzenia sportowego, kara dla Sainza ma bezpośredni wpływ na mistrzostwa. Tracąc czas i punkty, nie tylko spada w tabeli, ale też wzmacnia bezpośrednich rywali w walce w środku stawki. Lawson z kolei, mimo że był częścią incydentu, został pośrednio beneficjentem, gdyż to Hiszpan został obciążony winą. Nie można też ignorować wpływu psychologicznego. Sainz jasno powiedział, że czuje brak szacunku w całym procesie, a kiedy kierowca traci pewność, że będzie traktowany sprawiedliwie, jego forma może runąć lawinowo. Nieuchronne pytanie brzmi, jak FIA zamierza naprawić brak konsekwencji?
Oficjalna narracja mówi, że drzwi do dialogu są otwarte, ale sam Sainz stwierdził, że nie został wysłuchany. Ten rozdźwięk między narracją a praktyką trzeba rozwiązać. Być może czas zrewidować proces decyzyjny, wprowadzić stałych komisarzy, by zagwarantować jednolite kryteria, a nawet dopuścić większy udział kierowców w opracowywaniu wytycznych. W końcu to oni są na torze, podejmując realne ryzyko. Tymczasem Red Bull, Ferrari, Mercedes i inne zespoły obserwują uważnie. Jeśli Williams straci wewnętrzną morale przez decyzje niesprawiedliwie karzące jego najbardziej doświadczonego kierowcę, efekt może być druzgocący. A dla Sainza, który wciąż marzy o powrocie do czołowego zespołu w przyszłości, takie epizody utrudniają budowanie narracji o konsekwencji i talencie. Na końcu to, co pozostaje po Zandvoort, to niewygodne pytanie, czy Formuła 1 wciąż jest sportem, w którym kierowcy mogą ścigać się na granicy, czy stała się mistrzostwami, gdzie każda brawura jest karana przez nieelastyczne regulaminy. Odpowiedź FIA w nadchodzących miesiącach może zadecydować nie tylko o losie Sainza, ale i o przyszłości samej istoty tej kategorii.